Projektor multimedialny i telewizor. Proszę uprzejmie.
Kolejne ogólnopolskie Dni Bezpieczeństwa, Kultury Ruchu i Ratownictwa Drogowego podsumowane zostały w siedzibie Państwowej Straży Pożarnej w Bielsku-Białej. Wręczone zostały tam nagrody szkołom, które zajęły pierwsze trzy miejsca w konkursie i najlepiej zaprezentowały się podczas parady otwierającej dni.
Są dwa główne powody, dla których od lat, wielu lat już bierzemy udział. Pierwszy to oczywiście bezpieczeństwo dzieci, zawsze przygotowanie do turnieju bezpieczeństwa ruchu drogowego mobilizuje dość dużą grupę uczniów, którzy i ćwiczą, i przygotowują się do testów. W związku z tym świadomość przepisu ruchu drogowego na pewno jest powszechniejsza wśród tej grupy. Poza tym jest to pewien czynnik taki mobilizujący, czynnik rywalizacji, prawda? Chęć zdobycia nagród, które są dla nich na pewno bardzo mocnym takim czynnikiem, powoduje, że taki zdrowy właśnie, zdrowa rywalizacja pojawia się w grupie, a potem wielka radość, gdy zdobędzie się nagrody.
Tu trzeba jednak zdopingować, trzeba, ważny jest ten, ta mobilizacja od strony nauczycieli, żeby chcieli ci uczniowie właśnie w sobotę uczestniczyć w takiej zabawie, która jest bardzo pożyteczna, że tak powiem, bo przy okazji zabawy uczą się też tych najważniejszych zasad bezpieczeństwa.
No, moim zadaniem było to, żeby umożliwić młodzieży naukę przepisów ruchu, przy ruchu drogowego, jak również umożliwić im to, żeby ćwiczyli ten tor przeszkód. Tor przeszkód i jazdę, jazdę na miasteczku, bo bez tego no, absolutnie nie, nie można liczyć na to, że zwycięży się w tych, w tych zawodach organizowanych tutaj na terenie miasta.
Konkursy organizowane są w trzech kategoriach wiekowych: szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych. Cenne nagrody wręczała Alina Porębska-Puszyńska, prezes Fundacji na Rzecz Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, głównego organizatora Ogólnopolskich Dni Bezpieczeństwa, Kultury Ruchu i Ratownictwa Drogowego.
No, praktycznie wszystkie sale już wyposażyliśmy.
Są wyposażone. No to gratulujemy.
Oczywiście doposażamy kolejne sale lekcyjne. My akurat jesteśmy szkołą, która posiada bibliotekę centralną multimedialną z dostępem do zasobu właśnie I T w jednym miejscu i w każdej sali, jak jest telewizor, jest to bardzo duże ułatwienie dla nauczyciela, gdyż może w dowolnym momencie lekcji wprowadzać nowe technologie, nowe metody, prawda? I to uatrakcyjnia dzieci lekcje, a dzieci widać, że są bardzo zainteresowane właśnie takim sposobem prowadzenia lekcji, kiedy ona jest poprzerywana i coś się dzieje również na ekranie telewizora.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
To już trzeba przyznać, że naprawdę udało nam się tutaj, udało nam się szkołę już doposażyć i w projektory, i, i w telewizory, także naprawdę zachęcam inne szkoły również, żeby podjęły rękawice i, no i, i ćwiczyły, ćwiczyły, i żeby ten poziom tego konkursu był naprawdę coraz wyższy.
Organizacja tegorocznych ogólnopolskich Dni Bezpieczeństwa, Kultury Ruchu i Ratownictwa Drogowego nie byłaby możliwa w tak szerokim zakresie, gdyby nie wsparcie finansowe sponsorów: Gminy Bielsko-Biała, Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Bielsku-Białej, firm Klingspor, Makro, Aqua, Tauron Dystrybucja, Marbet, Sita, Z G O, Runo, Spomet, Renovector oraz pomocy ze strony Komendy Miejskiej Policji w Bielsku-Białej, osiemnastego Batalionu Powietrzno-Desantowego, Straży Pożarnej, GOPR-u i Grupy Ratownictwa Drogowego P C K w Bielsku-Białej.